Witajcie ponownie, z tej strony kanthall, pora na indie po polsku. Dzisiaj, moi drodzy, jest pora, kiedy mam mega ochotę na coś głupiego. Zatem gra, o której sami twórcy mówią, że jest totalnie głupia. Posłuchajcie. Przygotuj się na grę tak głupią, że będziesz wolał pokazać swoją historię przeglądarki, niż przyznać się do tego, że ona ci się podoba. Mnóstwo akcji, wybuchów i tak, to co w trailerze to jest czołgopenis. Da fuck. To co to jest? Two Girls One Cup to to nie jest. To, moi drodzy, co to jest? No, dzisiaj przed nami Two Ninjas One Cup. Oh boy, oh boy. Będzie ciężko, ale ja się chcę przez to przeprawić. Zobaczmy zatem. Ogarniemy. Start! O! Jeden slot, drugi slot i trzeci slot. Jeszcze gwoli ścisłości. Studio Vogelfanger. No way. Po prostu Vogel po niemiecku. A zresztą, co ja wam będę tłumaczyć? Nieważne. Sami ogarniecie. Co to się dzieje tu? <laughs> Niezłe, niezłe. Okej. Ninjasy, starzec.
Ktoś ukradł kubek równowagi przyrody.
Fuck!
Jest tylko jedna osoba, która może nam teraz pomóc. Tak? Tak? Oczywiście, rozumiem. Niestety ta jedna osoba jest teraz zajęta. Na całe szczęście jest jeszcze druga jedna osoba.
Mistrz Maciek!
Ktoś ukradł kubek równowagi przyrody. Musisz go... Zaraz. Dlaczego jesteś w sukience?
Jestem szkockim ninją i to mój tradycyjny strój? I to spódniczka.
Fuck.
Dobra, nieważne. Musisz uratować moje świat! Musisz uratować świat!
Czemu nie poprosisz tamtej innej jednej osoby?
Jest zajęty.
A co to za ludzie?
Nie wiem, ale wydają się być mili. Nie ma czasu! Ściągaj spódniczkę! Nie mogą poznać, że jesteś szkockim ninją. Biegnij ratować nasz świat!
Fuck, no way. Co to ma być? Naciśnij spację, aby skoczyć i naciśnij F, aby strzelić. Standardowe ustawienie. Okej. Spacja i F. Fuck, co to jest w ogóle? Czym ja rzucam? Ale <clears throat> ten cutscene, to po prostu mózg rozjebało. Ja nie wiem, co ze sobą zrobić teraz. Ale okej. Spróbujmy coś ogarnąć. Może gdzieś będą jacyś przeciwnicy, których muszę zabić. No dobra, to było proste, to też. Okej. Ło. Ło, ale wielka dziura.
Ty! Co? No nie wierzę, naprawdę już? Fuck! I od początku muszę tam przyhasać. Ale masakra w ogóle. No dobra, ogarnę. Pytanie, gdzie będzie jakiś save point? Jaka muza. Niezłe, naprawdę. <laughs> Game Maker Studio, moi drodzy. Wow. O ty cieciu, ty. No, a bo ja mogę tak szybko. What? Nie wierzę po prostu. Ło, nie nie, no nie. Ja! Naprawdę? Co za shit? Wow. Dobra, ogarnę tę ninję. Wow. Szkoda, że nie ma jakiegoś podwójnego skoku. Ale muszę przyznać, że... Wow. Dobra, leszczu, ginie, nie gadaj mi tutaj. Nie! Co za chamstwo! Ja nie mogę sobie trafić, żeby tam wskoczyć. Ja nie mogę. To tak nie może być. Muszę w końcu ogarnąć, przecież to aż wstyd. Żeby sobie nie poradzić. A jak skaczę, też mogę strzelać. Wow! Nieźle. Dobra, moi drodzy. Okej. Tu jest ten leszczyk. A, już go nie ma. Frajera. Dobra. I teraz oby się to udało. Okej, tutaj. Jezu! Tutaj jest! No! Marian zginął. Kolejny Marian. Yeah. I kolce. Wow. No, naprawdę? Fuck! Nie! <laughs> Nienawidzę tej gry. Ja nie mogę. No dobra. To tak nie można się poddawać tak łatwo. Już troszeczkę bardziej ogarnąłem i czym dalej, tym lepiej. Więc spróbujmy. Nie ma co się poddawać. Dobra, Marian zginął, bardzo fajnie. I to aż prosi się jakiś tryb speedrunu, Boże. Okej, okej, jest! Och! No i teraz pytanie, jak ja się tam do cholery jasnej ogarnę? No nie! Nie mogę przeskoczyć, to jest niemożliwe, że ja tam nie wskoczę, no. Musi się w jakikolwiek sposób udać, Boże. Już tą fabułę chciałbym ogarnąć. Jakieś kolejne cutscenki, no nie ma opcji. Po prostu muszę to zrobić. Albo jakieś kody wpisać, czy jak. Przecież ta gra nie może mnie pokonać. Jest zbyt prosta. Dobra, Marian.
Fajnie by było wiedzieć, że da się na przykład od ścianki odbić, ale no niestety nie! To jest tak irytujące. Nie wiem, za cholerę nie wiem, co ja tu powinienem zrobić, no. Kurde! A! Jeszcze raz. Aż po prostu nie wierzę w to, co się dzieje. Wstyd mi, taki niesamowity wstyd, że ach. No ale trudno. Czasem po prostu mi nie idzie. No, Marian, okej. Pięknie. Dobra, i teraz tak, i tak. No way! No po prostu. Co? Przejdę tak i ginę? Też? Co to za gra ma być? Ja nie wierzę. To jest tak hardkorowe, że się po prostu nie da. Nie dość, że to jest tak rozwleczone, można by to było zrobić cholera jasna o wiele krótsze. To jeszcze wiecie, jak ten ekran tak popyla, to znaczy... Ja pieprzę. To aż mi się w oczach mieni. No ale cóż. Przecież to jest sam początek gry. Przecież nie może to być takie słabe w moim wykonaniu. Muszę wskoczyć tam w to miejsce i... No, okej. Jakoś dojść dalej, no. Się nie może tak zakończyć i nie mogę się poddać. O! Dobra, Marian. I drugi Marian. To już trójka. I teraz pytanie. Noż, kurwa! Przepraszam, bo aż sobie przyklnę, bo moi drodzy, to jest naprawdę niespotykane, żeby gra zręcznościowa tak mną poniewierała. Ile ja razy tam już byłem? 10? Nie no. Nieprawdopodobne. Dobra. Okej. Już prawie, już prawie. Jak tam wskoczę, to będzie po prostu taka radość, że... No kurwa. Nie no. Jest! Fuks. Wow. A jak tu spadnę, to po prostu... Dobra, co jest tu? Okej, nie wiem, ale chcę zobaczyć jeszcze tutaj. Sushi! Fucking shit!
Nie wierzę. No nie wierzę po prostu. Jezu, checkpoint! Naprawdę? Po prostu. Fuck! Co to ma być? No ale dobra. Jakoś daję O nie. Jakoś daję radę. Ale przyznam szczerze, że już byłem bliski wyłączenia tego cholerstwa. O nie! Ty, Marianku, a ja wiem, co tam się stanie, jak wskoczę na to takie jak z piasku niby, czy coś tam, to to zniknie albo się rozpadnie. Cholera jasna. Okej, nie. No dobra. Jest okej. A to co? Może... O! No. Niech to szlak. Nie da się tego zniszczyć. Kurde, no! Co to w tej grze się odwala, no? Jest tak absurdalna. Chodź tu. Ja! Głupia kładka, no. Głupi ninja. Jeszcze w fioletowym kubraku. Wygląda jak naprawdę Lady Gaga. Ach. Złość we mnie się gotuje. Czy ja mogę tak powiedzieć? Okej. Niech się gotuje, co tam się chce gotować we mnie. No nie! No nie! Kto zaprojektował taki element, że nie można się nawet naprawdę na niego zmieścić, no? Jezu! To jest jeden wielki festiwal frustracji dzisiaj, no. A ja myślałem, że sobie pogram, pochichram się, a tu wy się pochichracie ze mnie. Okej? Fuck. Nie no, nie mogę się poddać. To tak nie może być, no. Przecież za chwilę powinno się udać. Aha, widzę, że to nie znika, tak? Dobrze, zajebiście, bardzo się cieszę. Uch. Okej, okej. I teraz tu, i teraz tu. Kurwa. Nie ma co. Naprawdę nie ma co. To się uda. To się uda.
Nie takie rzeczy przechodziłem. W nie takie gry grałem. Isaaca, The Binding of Isaac, ach! I moi drodzy, Super Meat Boya. Tu, nie, to jest pikuś przy Super Meat Boyu. Ty, Andrzej. No fucking way. No fucking way. Dobra. Co? Nie! Nie! Co tu się stało w ogóle? Dlaczego on spadł? Czy on się potknął o własne nogi? Nie mam siły. Nie, po prostu... No nie. Grę polecam. 6 na 10, moi drodzy, ale... Fuck! Ile ja się tu muszę namęczyć? Przecież to jest dopiero jakiś drugi procent gry prawdopodobnie, no. Two Ninjas 1 Cup. Polecam. Dzisiaj nie mogę wyrazić słowami tego, jak ta gra mnie mega irytuje, ale mam nadzieję, że wy będziecie chcieli się sprawdzić. Kosztuje jakieś 70 centów na Steamie w pierwszym tygodniu sprzedaży. Kupcie to. Irytujcie się, ocencie i bawcie się dobrze z uśmiechem. Na razie. Cześć.